Ja jestem Karolina i dzisiaj odpowiem na pytanie, czy można zwiększyć wartość dofinansowania na etapie realizacji projektu unijnego. Kluczową kwestią jest tutaj treść Twojej umowy o dofinansowanie oraz moment, w którym zawnioskujesz o zwiększenie dofinansowania. Większość umów wyklucza możliwość dokonania zmiany polegającej na zwiększeniu wartości dofinansowania, tak jak na przykład te wzory funkcjonujące w ramach R P O Województwa Dolnośląskiego. Jest to jednak możliwe na podstawie rozporządzenia, a mianowicie na podstawie artykułu szóstego ustęp drugi rozporządzenia G B E R. Chodzi tutaj o rozporządzenie numer sześćset pięćdziesiąt jeden na dwa tysiące czternaście, uznającego niektóre rodzaje pomocy za zgodne z rynkiem wewnętrznym. Jakie są warunki zwiększenia? Po pierwsze, wywołanie efektu zachęty, który nie będzie miał zastosowania do pomocy na działalność, którą i tak beneficjent by prowadził niezależnie od uzyskania tejże pomocy. Oraz drugi, wniosek musi być złożony przed, e, rozpoczęciem prac nad projektem lub rozpoczęciem działalności. Do zobaczenia w następnych materiałach.